Trzy, przepraszam, zdobyte rundy, z czego właśnie pistoletówka i Antyeko, to, to jest na razie nic. Tak swoją drogą Seven. <laughs> Na strzelnicy chyba.
No próbuję jeszcze. <laughs>
Ja pierdolę.
Teraz Buster też się zabawia i proszę Buster.
A ja bym nie wytrzymał, nie?
No, nie chce ryzykować Seven, bo wie, że Buster ma U S P, więc po co tracić karabin?
Ja bym full auto tam dał, rozpędził. Nie, nie dałbym rady tego wytrzymać.
Chociaż i tak są pieniądze. Seven dziesięć
Już nie ma czasu, Martynie, bo oni na mnie czekają. Powiedziałem, że za piętnaście minut będę i bo chciałem ten procesor ustawić, a, a <laughs> najlepsze jest to, a co ty później zobaczymy, Martynie. A najlepsze jest to, że tego nie zrobiłem dalej. No to jest najlepsze, że prosiłem o dziesięć piętnaście minut, żebym coś zrobił, a tego nie zrobiłem dalej. Ja bym? Ja bym po pięciu sekundach nie miał kulek. <laughs> A wszystkie by w niebo poszły. <laughs> No nie było śmieszne w sumie. W sumie przykre było trochę. No prawdziwe i przykre. Na Becnet, który dostałem. Z Instagramem pożyczyłem Turkowi. Na chwilę. Ale nie oddał jeszcze. Chujec. Pierdolec. Regułkę? A oczywiście, że ci dam regułkę, Jędrek. Kurwa, się przestraszyłem. No, nie mam regułki, Jędrek. Ale mam refa.
Hey, wake up.
Kurwa, nie dotykaj mnie, pow, bo jak ja cię dotknę, to cię złamię.
Microphone activated.
No, komputer mi zawiesisz, pow.
No bo ty taki jesteś, no...
No kurwa.
Nie za szybko nerwowy.
Zawiesił mi się omen cały, no i nie chuj, no.
Ja nie wiem.
No to dobry omen. Jak się te...
To jest zły omen właśnie. <laughs> Znaczy...
No, no. <laughs>
Bo jest takie przysłowie, mówi się, zły omen, że się coś zawiesza chyba. Nie, działa. Nawet Izak się dołączył. Ja robiłem, naprawiałem procesor. Co? Co ty napisałeś? Pietrek! Przecież wszystko jest w porządku. Już wchodzę. Izak. O, powa nie ma.
Aha, i Pawliego wywalił.
Piotrek, wszystko w porządku, nic nie musisz.
Ja przez ciebie, przez ciebie listwę wyłączyłem, no.
Czemu?
Znowu.
Gdzie jest ten Pongowski?
No jestem przecież!
Wake up.
A czemu ty mnie pałkujesz?
Hey, wake up.
Co się dzieje? Gdzie jest Mateusz?
Oni mnie trolują?
Jakbym wiedział, że z Winsem będziesz grać, to by nie bylo resuba. Pozdrawiam.
Dzwonisz do niego, Piotrek?
No on już jest, tylko mówi tylko, że go nie słychać.
Halo? No nie trolujcie, że mnie nie słychać, przecież sam się słyszę.
A.
To jest jeszcze jeden gierek? Szybki?
Nie wkurwiaj mnie, Pow.
No to możemy, no, ty, ty możesz dać
Ale sympatycznie, dorabiłem
No nie pokazuję, bo przecież
jakiś.
przywiązanie współpracy z taka wspaniała osobistościa i lubię oddawać
widzę, że mi pokazuje, że mam mikrofon. Co ty robisz?
To tak, daj mi chwilę.
ci pieniądze iks de.
O, mi się wywaliło.
Trolujecie mnie. Ale to nie jest fair kara. Halo?
Pago, ogarnij ten mikrofon, bo nie wytrzymie.
No przecież halo!
Nie słychać cię. Pokazuję ikonkę, że jesteś zmutowany.
Halo? Jak zmutowany mogę być, jak nie jestem?
No nie słyszę cię. Słyszę cię tylko na tesie, na tym, na streamie, jak gadasz teraz. No, ale mówię ci, że masz ikonkę taką, że nawet nie masz mikrofonu po prostu ustawionego.
A ja um... To...
Ty no, ja pierdoczę.
Zobacz u mnie, jak to wygląda. Zobacz u mnie, jak to wygląda.
No Mateusz, powiedz coś.
To zrób restart T S-a, Pago, może, co?
No przecież wyszedłem i wszedłem.
Ja bym jako administrator odpal.
Disconnected.
Coś mi to śmierdzi. No przecież robię test. Raz. Czekaj, teraz coś zmieniłem, bo nie działa. Raz. No to jak... Jak... Jak oni mnie nie słyszą, jak ja...
Connected. Channel switched.
No, nie trolujcie już.
O, dobra, już działa, dobrze.
Trollowaliście.
Nie, no nie słyszałem cię.
No jak nie słyszeliście, jak sprawdzałem, słyszałem, nic się nie zmieniło.
No teraz, teraz nie, teraz jak ustawiłeś mikrofon, to zaczęło działać.
Nie! Ale sprawdzę to na powtórku.
No dobrze, ale to u mnie nie widać, jak ustawiłem, w sensie jak, nie wiem, czy to ty ustawiałeś mikrofon, ja widziałem teraz, jak ustawiałeś mikrofon.
Przy... Ale było tak samo ustawione wcześniej, tak samo siebie słyszałem na tesie.
Ale czemu miałeś siebie słyszeć? To my mieliśmy ciebie
No bo
Dobra, zapraszam.
słyszeć.
robiłem test...
No to później już jak zrobiłeś test i ustawiłeś mikrofon, to działało, później nie.
Ale test zrobiłem też wcześniej i siebie słyszałem wcześniej i działał. Dobra, powiedzcie prawdę, czy trollowaliście, czy nie.
Znaczy, wyszło generalnie tak, yy, że ja cię trollowałem,
No nie.
Izak, miałeś mi zmutowanego, no.
a Piotrek cię zmutowany.
No tak, no bo to ostatnio, no bo to ostatnio wszedłeś na dwóch kompach i, i miałeś...
Ty raku, i mówisz do mnie? I mu <laughs> mówisz, mikrofon masz zmutowany, a ja...
No bo ty, no bo, tak. No bo to ostatnio, no bo to ostatnio wszedłeś na dwóch kompach wtedy i wtedy, wtedy cię mutowałem chyba, ty byłeś na...
A wiesz, a ja podłapałem, podłapałem koncepcję, myślałem, że Piotrek po prostu tutaj swojego wewnętrznego trolla obudził, a to jednak nie!
Ja pie...
Mam nadzieję, że już jesteś w grze, Pago, bo naprawdę. Już.
Oznacz, oznacz!
Zabija mnie, no. Czemu go, dwóch, trzech gości ma kewy, jak dopiero wylądowali? W tych skrzynkach musiały być kewy wszystkie. Gość ląduje dwóch na dwóch skrzynkach.
Jeden leży.
Ma zero, ma zero, ma zero. Ma zero, ten gość, ten pierwszy ma zero. Ten po prawej, po prawej, po prawej, leży i od lewej, plecy ci robi, plecy ci robi, wokół kamienia.
Plecy ci robi, plecy, obiega cię. Tak, obiegasz go teraz. Ty teraz go obiegasz. Jak go zobaczę.
Plecy, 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 plecy.
Inna ekipa.
Tak.
Brawo. Bierz jego kewa, Pago.
Dojeżdżają, już są blisko, obok mnie.
Bierz mój sztandar.
Obok mnie. Z buta mi walną. A jeju, no.
Nie masz apteczek jakiś?
Kurwa, nie mam apteczek.
Od lewej cię obiega już.
Ile czasu?
Mało czasu. Musisz lecieć. dwadzieścia sekund masz na mnie. Bardzo mało, już leć od lewej.
Jak to przebiegnę? Dobra.
Tutaj, no. Tędy musisz. Na slajdzie.
Obok ciebie skoczył.
No to zbieraj te po prostu.
O, dobra.
Biją się. Po prostu wiedź i zbieraj te.
Dobra, dobra. Tak, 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 tak.
Najpierw mój, najpierw mój!
A. Dobrze, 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 Mateusz.
Nie!
Mateusz!
Kurwa!
No, uciekaj, uciekaj! Uciekaj! No nie, to to Uciekaj, uciekaj stąd!
To jest miraż, to jest miraż! Bij się z nimi, bij się z nimi!
Nie, weź mój... Weź mój...
Bij się z nimi teraz.
Teraz już mi nie zależy.
Może nie.
Ja pierdzielę, gdyby nie slajd.
Ten lutuje, ty.
No, ten slajd mnie porobił.
Ja pierdzielę.
Kurde, sorry.
Ty, ale jeszcze możemy wygrać.
Ale podniósłbym to i bym to, wygrałbym to.
Nie wierzę w to.
Podniósłbym was.
No uciekłbyś wtedy, no.
Ale masz mój, masz mój przecież jeden leży.
No, uciekłbym, uciekłbym. No twój mam, no ale...
No ale teraz to trzeba pomścić.
Dobra i...
No, no, ale cię Piotrek podpuszcza.
i...
Bo ja, ja widzę, jak gra, ja myślę, że da radę.
Ale mi, ale przecież ja potrzebuję ciszy, skupienia!
A wierzyłem w ciebie. Jakby czułem, że dasz radę.
No nie, trochę już mi się zrezygnowałem, jak ciebie się nie udało, bo już... Tak, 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 bo wiedziałem, że tu F P S-y są ważne. Nie wiem, czy to na widoczność masz tak ma taki wpływ, ale on ma na low wszystko, no.
A co, widziałeś film o niego jakiś?
Tak. Ty, co to jest za dźwięk? Typ, typ, typ u mnie.
Dobra, biegnę.
Dwóch typów pomocy.
Możesz zaznaczyć?
Nie.
Okej.
Po headzie. Sto mniej.
Okay. Nice.
Gdzie?
Kurwa, twoja... Co ja robię?
Jeszcze jest blisko.
Dwóch jeszcze. <laughs> Pomóżcie, no.
No biegnę, ale...
Oj, dobra, ale zwarzywiłem. Pobili mnie, ale podstawiałem się, jest tylko dwóch.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leżę.
Jejku, ale powiem wam, zwarzywiłem.
No, ja ci przy...
<laughs> Aż mi wstyd.
Zawołam cię od razu, co?
<laughs> Podniesiesz? A ja zrobię distraction?
Tak.
Leży jeden.
Tak, tego właśnie zabiłem.
Kurde.
Leżę drugi.
A jak, a jak, a jak? Podniosłeś?
No.
Tak, widziałeś to, Paweł? Jak ci podnosiłem, bo...
Nie, nie, patrzę na Mateusza.
Co to za pistolet miałeś, Izak?
Gość do mnie leci.
Mozambika.
Będzie mnie dobijał.
No ja ci nie mam jak pomóc, bo Pago podnosiłem.
Okej, no. No, pali mnie. Dwóch gości mam na sobie. O, dobra.
To w środku kogoś miałeś, Pago, czy nie? Gościu dojeżdża do tego hangaru.
Nie, nie. Gdzie ty jesteś?
Tu w środku.
Ja nie mam życia, masz jakąś apteczkę mi dać?
Wjechał. Kurde, no od razu mi trafił, no. No Boże, no nic nie miałem, no kurde.
Miejsce co ja leżę jeszcze generalnie.
Mozambika i zero H P.
Więcej tam jest, więcej, więcej. To jest fake, to jest fake.
Co ty mi będziesz mówił? To nie był fake.
To nie był fake.
Jaki
Dlaczego ty mi tak powiedziałeś?
Myślałem, a on robił egzekucję. Przepraszam.
Kurwa, widziałeś to, Izak? Zacząłem strzelać do typa, trafiłem go trzy razy, dałem mu damage.
Słucham?
I powiedział mi P O W, to jest
No.
Nie, no powiedziałem wcześniej, przepraszam.
fake. No dobra, dobra, no to w momencie jak strzelałem, powiedzmy, powiedzieć fake, i przestałem
Strzelałem.
Daj ready, Pago.
strzelać, poszedłem. Już bo mi się ładowało.
Mam gościa obok siebie.
Kurde, Kevin, please.
Mam gościa? No bo on ma jakiegoś kewa. Dobra, dwóch mam. Umieram. Ja pierdoczę. Za mną są, Piotrek. Jeszcze tutaj gość. O Boż. Obok mnie. Piotrek, pomóż mi, nie uciekaj!
Ja pierdolę, jest kurwa z tym
Lecę już.
Za mną.
chujem.
Ma... Mało.
Weź go, zlutuj szybko. Lutuj go, mam Makewa dwa.
Mhm.
Posłyszę powa, jak mi jęczy do słuchawki. Mi, mi, mi.